Cześć! W tym filmie zaprezentuję oraz tak krótko omówię takie najważniejsze pojęcia związane z inwestowaniem na giełdzie. Posłużę się tutaj pewnymi uproszczeniami i takimi uogólnieniami, żeby to było wszystko tak w miarę zrozumiałe dla kogoś, kto jest kompletnym laikiem, nazwijmy to. Zapraszam do oglądania. A więc na sam początek, czym w ogóle jest giełda? Giełda to takie miejsce, w którym odbywają się transakcje kupna i sprzedaży papierów wartościowych, takie jak akcje czy jednostki uczestnictwa w funduszu ETF. Można powiedzieć, że giełda to takie miejsce, gdzie w określonym czasie spotykają się inwestorzy, którzy mają instrumenty jakieś finansowe i inwestorzy, którzy chcą kupić te instrumenty i wtedy może dojść między nimi do transakcji. W Polsce na przykład jest giełda papierów wartościowych w Warszawie, jest to jedyna giełda w Polsce, ale oczywiście na przykład jeśli ktoś chce handlować na giełdzie, no to nie musi jechać tam do Warszawy na tą giełdę, tylko obecnie to odbywa się wszystko za pośrednictwem internetu. Większość tych transakcji, na przykład jeśli chcemy kupić coś na GPW właśnie w Warszawie, to po prostu zakładamy rachunek maklerski i przez internet to wszystko ogarniamy, więc tak to mniej więcej się prezentuje. Drugim bardzo istotnym pojęciem są oczywiście same akcje. Akcja to papier wartościowy, tak zwany udziałowy papier wartościowy, który daje jej właścicielowi prawo do częściowego udziału w firmie. Załóżmy, że na przykład jakaś firma wyemitowała 1000 akcji, to jest mało, mało realne, ale tak załóżmy, i ktoś posiada 10 akcji, czyli można powiedzieć, że w 1% jest właścicielem tej firmy. Z posiadaniem akcji wiążą się pewne benefity, a mianowicie na przykład to już jak ma się jakieś większe pakiety akcji, to można brać tam udział w jakichś głosowaniach akcjonariuszy. Są wypłacane dywidendy, czyli jeśli firma osiąga jakiś zysk i ma taką politykę, że wypłaca dywidendy, to tam raz w roku czy w jakimś innym okresie wypłaca akcjonariuszom dywidendy, czyli na przykład na akcję przypada 5% wartości akcji dywidendy, czyli za akcję, która jest warta 100 zł, inwestor otrzyma 5 zł dywidendy właśnie. I akcje kupuje się z takich dwóch głównych przyczyn. Po pierwsze, jeśli kupujemy akcję, to liczymy na wzrost jej wartości, czyli na przykład jeśli kupimy akcję za 100 zł, to liczymy na to, że w przyszłości dzięki tam dobremu działaniu firmy, rozwojowi firmy, wartość akcji wzrośnie i na przykład może będziemy mogli ją sprzedać za 150 zł, więc tu będzie czysty zysk, tam jakieś podatki, ale to już drugorzędna sprawa. I też można kupować akcje właśnie w celu otrzymywania dywidend, żeby jakby mieć taki pasywny dochód. Jeśli ktoś ma sporo akcji, to tam jak jest 5% stopy dywidendy rocznie, to już się robi fajna suma, więc są takie dwa główne cele, dla których kupuje się akcje.
W kontekście akcji warto też znać pojęcie indeksu giełdowego. Indeks giełdowy jest to wskaźnik, który śledzi zmiany wartości grupy akcji. Indeks może obejmować na przykład 20 największych firm na giełdzie, jak to ma miejsce w przypadku polskiego WIG20, który jest właśnie indeksem, który śledzi jakby wyniki 20 największych spółek na giełdzie w Warszawie. Indeksem może też być Nasdaq 100, czyli tam jest taka giełda Nasdaq, która w Stanach Zjednoczonych się znajduje. I Nasdaq 100 to jest indeks, który śledzi wyniki największych 100 spółek właśnie na tej giełdzie. No i indeksy to tak jakby oddają wyniki szerszej, pokazują szerszą perspektywę aniżeli pojedyncze akcje. Dzięki indeksom giełdowym można wiedzieć, jak sobie radzi cały rynek. Na przykład jeśli jest kryzys, to wszystkie indeksy spadają. Jeśli jest jakaś hossa, o której zaraz będę mówił, to wszystkie indeksy rosną. I właśnie to też jest bardzo ciekawe pojęcie. Kolejne pojęcia, które w sposób bezpośredni są związane właśnie z giełdą, z akcjami, z całymi rynkami, jest to hossa i bessa. Hossa to okres, w którym ceny akcji rosną, a inwestorzy są optymistycznie nastawieni do rynku. Hossa jest też nazywana rynkiem byka. To jest takie, można zapamiętać w takim już sporym uproszczeniu, że hossa jest czymś dobrym, bo wtedy wszystkie, to jest taki okres, w którym wszystko jakby rośnie, wartość akcji, kursy, te wszystkie indeksy rosną. Taką powiedzmy odwrotnością w pewnym sensie hossy jest bessa, która jest nazywana rynkiem niedźwiedzia. To okres spadków, kiedy ceny akcji maleją, a na rynku dominuje pesymizm. Inwestorzy w czasie bessy są bardziej ostrożni i sprzedają swoje akcje. Wtedy ceny właśnie spadają, te indeksy spadają. Jak jest jakiś kryzys, to wtedy można mieć do czynienia z bessą. No i można też właśnie w takim już sporym też uproszczeniu zapamiętać, że bessa to jest coś złego, a hossa coś dobrego. Ale to takie już uproszczenie. No i dobra, chciałem, żeby ten film trwał około z 5 minut, a więc to już będzie na tyle z tych pojęć. Jeśli film Ci się podobał, to proszę o łapkę w górę, może subskrypcję, a jeśli masz jakieś pytania czy też uwagi, to pisz w komentarzu. Dzięki za oglądanie.